Siemano YouTube, czy witam serdecznie, kontrowersyjny Marek, bardzo mi miło. Moi drodzy, witam serdecznie na samym wstępie. To nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie, także jak ktoś chce porady, proszę iść gdzie indziej, tutaj ich nie dostaniecie. Więc lecimy z update'em rynku. Moi drodzy, bardzo duże wpływy bitcoinów na giełdę. I teraz tak, ostatni filmik nagrywałem o korekcie. <laughs> No i rychło w czas, bym powiedział, dlatego że no troszeczkę nam zatrzęśli rynkiem. Zobaczmy sobie na przykład takiego Arbitrum. Takie Arbitrum zrobiło nam, moi drodzy, 30% korekty. Zobaczcie. 31% korekty. I większość altów zrobiła między 30 a 50%, co jest bardzo zastanawiające dla mnie, bo z jednej strony zastanawiam się, jak market makerzy chcą zaprosić ulicę do tego rynku, ruchając ich na prawo i na lewo po prostu z forsy. Z drugiej strony zastanawiam się, tak naprawdę przy takiej wycenie altów zlikwidowane 2,8 miliarda dolarów na tym dropie tutaj, no to jest kurde kupa forsy. Niemniej, plan na Bitcoina był taki, co wam zresztą mówiłem na ostatnim filmie, że najpierw albo idziemy do góry po to, żeby zgarnąć płynność z tego miejsca, albo schodzimy po pokrycie tego knota. Więc ani jedno, ani drugie na razie się jeszcze nie zadziało. Ok, zeszliśmy faktycznie gdzieś tutaj w te okolice, ale to tutaj nie mamy jeszcze pełnego pokrycia knota, bo jedna szkoła mówi o tym, że knot powinien być pokryty przynajmniej w 50%, więc on tutaj nie został pokryty nawet w 50%, więc ja tego nie traktuję jako pokrycie knota. Dostaliśmy po prostu jakiś ruch boczny na Bitcoinie, który był z uwagi na to, że mówiłem wam o tym, że może być, rozładowując indykatory i szykując się tak naprawdę ruchem bocznym, nawet powiedziałbym w konsolidacji wzrostowej, do kolejnej fali wzrostowej na Bitcoinie i uważam, że teraz docelowy ruch będzie do góry. Takie poziomy, które mnie interesują, to jest zgarnięcie tego knota nawet w porywach do 113, 115 tysięcy, do tej strefy tutaj. To jest to, co mnie interesuje. To bym chciał zobaczyć w tej chwili. I teraz, jeżeli chodzi o alty, troszeczkę połapaliśmy. Przede wszystkim to tak w ogóle. Cieszę się zajebiście, że nam łapnie pourywało na tym spadku, bo czuliśmy pismo nosem. W ogóle ten film...
Słuchajcie, bo jest za duża ta konsolidacja i nic się nie dzieje, więc nie dobieramy nic.
Poczekajcie chwilę.
Ja się nawet bardziej zastanawiam, czy czasami to, co jest w
Ale jazda, widzicie? No to na żywo teraz jeszcze live trading sobie nasz posłuchaliście przez chwilę. A teraz tak, bo siedzimy z naszymi użytkownikami, prawie 100 osób jest na sesji live tradingowej, więc Lecimy dalej z update'em rynku. Dobrze, że nam łap nie pourywało przy tej korekcie. Dlaczego? Dlatego, że bardzo dużo pozycji pozamykaliśmy, a dwie, tam, czy tam trzy, które rozgrywaliśmy, wybiło nam na stop lossach. Część w zysku, część w B, więc naprawdę, <laughs> naprawdę jestem turbo zadowolony z tego, jakie decyzje podjęliśmy, jakie kroki podjęliśmy. Czuliśmy, że może być jakiś drop z uwagi na wpływy bitcoinów i wczorajsze CPI-ki, czyli inflację, która swoją drogą wyniosła 2,7. Zaraz Wam to pokażę. I przypominam o tym, że w przyszłym tygodniu też są wydarzenia, więc to pokażemy wczoraj 2,7, gdzie prognoza była, no zgodnie z prognozą, ale poprzednie było 2,6, czyli inflacja delikatnie wzrosła. Natomiast w przyszłym tygodniu mamy, moi drodzy, FOMC, ok, w środę i przede wszystkim decyzję w sprawie stóp procentowych USA, więc zajebiście ważne wydarzenie i może bujać, a w piątek w przyszłym tygodniu 3 wiedźmy, tak, bo to jest trzeci piątek kwartału i zamknięcie rozliczeń rocznych, kwartalnych i rocznych kontraktów, akcji, opcji, więc naprawdę grubo, jeżeli chodzi o... Więc tak, to jest jedno. Jeżeli chodzi o tą korektę, rozegraliśmy ją bardzo fajnie. Połapaliśmy też sporo altów od dołu. Ludzie są naprawdę zadowoleni, wyniki spływają niesamowite, więc kto z Was chce zobaczyć, się przekonać, wejdźcie sobie na darmowy kanał, link w opisie pod tym filmem. Więc to jest taka informacja. I teraz co dalej z rynkiem? No bo tak, można się klepać po ramieniu, lizać sekutasy, ale teraz przejdźmy do konkretów, co z rynkiem. Po pierwsze, Bitcoin moim zdaniem do góry, alty moim zdaniem do góry. Natomiast trzeba być niezwykle czujnym i na przykład my teraz nie gramy już wielkością pozycji, jaką graliśmy jeszcze do poniedziałku czy do wtorku, tylko zmniejszyliśmy teraz wielkość pozycji o połowę. Dlaczego? Dlatego, że są 3 wiedźmy w przyszłym tygodniu i w tym tygodniu była inflacja, w przyszłym są stopy procentowe, więc są tak ważne wydarzenia na rynku, że my nie chcemy fisiować i cwaniakować, bo najczęściej jest tak, że robisz forsę od stycznia do maja po to, żeby ją w wakacje przejebać, a później robisz forsę od września do grudnia po to, żeby ją na koniec grudnia przejebać. Więc my w grudniu jesteśmy ultra ostrożni i w grudniu nas jest zawsze mniej, więc po prostu podchodzimy do tego z głową i rozważnie. To, co mnie martwi natomiast, moi drodzy, to jest kwestia ogromnych wpływów. I to wpływów, zobaczcie, tylko 11, 4000 bitów, 12 tysięcy bitów, 1200, 4700, 2200, 4800, no to takie powiedzmy 4000 to już są znaczące wpływy, ale zobaczcie, 16,5 tysiąca to jest kosmos, kurwa, kolejne 4800, tak, dzisiaj 5600 i 7500 odpłynęło. Czyli jakby nie patrzeć, można byłoby oczywiście wejść na max datę, zobaczyć, a gdzie te bitcoiny wpłynęły, a czy na spot, a czy na lewar i tak dalej. Kurwa, nieważne, ważne, że wpłynęły na giełdy. Coś się święci. Rozumiecie? To jest moja matematyka. Coś się święci.
Dla mnie to, wiecie, z jednej strony oni mogą za chwilę znowu zrobić cyk, odpływamy i bum, 60 tysięcy bitcoinów odpłynie i wtedy wiemy, że to była typowa manipulacja po to, żeby ubrać w shorty tych, którzy na to zwracają uwagę. Albo może być jeden guzik, sell i może być taka kurwa laga na bitcoinie, że ósemka z przodu to będzie na dzień dobry. O, te poziomy tutaj, to będzie na dzień dobry. Na welcome to Saint-Tropez, ok? Więc dlatego ja jestem ultra ostrożny w grudniu, bo naprawdę może się dużo dziać. Niemniej rynek wygląda dobrze prowzrostowo. Powtórzę to, rynek wygląda dobrze prowzrostowo, ale jesteśmy w zaawansowanej hossie przed najprawdopodobniej przed alt seasonem, albo to zostawię, najprawdopodobniej przed alt seasonem, więc wycinki mogą być i może ich być więcej, mogą być głębsze, żeby czyścić dźwignię. Dobra, więc tak to wygląda z mojej strony. Jeżeli chodzi o kalendarz ekonomiczny, to Wam już opowiedziałem, przyszły tydzień jest niezwykle istotny i w przyszłym tygodniu postaram się robić dla Was regularne update'y, ale jest jeszcze jedna kwestia, którą chcę się z Wami podzielić. To jest kwestia Bybita, który zaczyna mieć problemy, bo wylewa się FUD, więc uważajcie na swoje konta. Jeżeli ktoś chciałby podpiąć się do nas pod BitGeta, serdecznie zapraszam. Link jest w opisie pod tym filmem, to jest drugi link. Będąc na naszym BitGecie z naszego linka, w przyszłości weźmiemy Cię pod uwagę przy copy tradingu, który będziemy startować najprawdopodobniej już w Bessie. Ale z uwagi na to, że jest tylko 500 miejsc do kopiowania, warto być czym prędzej, bo będziemy brać z tych pierwszych osób, które będą chciały. Więc oczywiście będziemy to ogłaszać, wszystko w swoim czasie. Kto jest u nas na Important, odsłuchajcie sobie tą głosówkę, bo ona jest bardzo ważna. Ona opowiada o tym, że ludzie tak bardzo skupiają się na celu, że jak do tego celu dochodzą, to się z niego nie cieszą, zamiast cieszyć się tak naprawdę z drogi przebywanej do tego celu. I opowiedziałem tam jeszcze różnicę pomiędzy dopaminą a serotoniną, czyli szczęściem a przyjemnością, co jest niezwykle ważne w day tradingu. Jeżeli chodzi o nasze zagrywki, to w zasadzie nie ma co wam za dużo pokazywać. Wyniki, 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 jeszcze raz wyniki. Rynek daje, widzicie, że kurwa kebabami nie gramy. Pozycje ważą swoje, pozycje robią wrażenie. No i ostatnio u nas stop lossów jest bardzo mało, co nie zmienia faktu, że taki okres na rynku. Przyjdzie czas, gdzie, o proszę, lingo jak pięknie, razy 3 na grupie. Co nie zmienia faktu, że przyjdzie taki okres, gdzie stop lossów będzie więcej, bo pamiętajcie o tym, że trader ma okresy lepsze, gorsze, liczy się zeznanie roczne. To jest klucz w pracy tradera. Słuchajcie, bez zbędnego pierdolenia, nie przeciągam, lecę do roboty, bo mam mało czasu, update zrobiony, trzymajcie się ciepło, a no i to tak, jeżeli chodzi o lewar, powiedziałem, jeżeli chodzi o spota, trzymam bezapelacyjnie wszystko, nic nie ruszam. Buźka, pa, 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 hej.